Przyznam, że śmieję się za każdym razem, gdy mam okazję opowiedzieć tą historię swoim znajomym. A dzieje się tak dlatego, że zetknąłem się z nią osobiście i widziałem, jakie emocje wywołuje ona do dziś wśród zwykłych Filipińczyków i jakie ich cechy uzewnętrznia. A i sama historia jest prawie jak opowieść o Indianie Jones, czego tu w niej nie ma. Jest japoński generał i zrabowane przez niego skarby, jest tajna organizacja, jest wojna i poszukiwanie złota w ukrytych tunelach. Są też i chciwi politycy, którym własne kłamstwa wymykają się spod kontroli. Ale zacznijmy po kolei i najlepiej od faktów, gdyż ich jest najmniej w tym wszystkim. Dopóki USA nie przystąpiły do wojny, po bombardowaniu w Pearl Harbor w 1941 roku, Japonia dominowała w Azji Południowo-Wschodniej, w bardzo szybkim tempie podbijając kolejne kraje regionu. Na czele wojsk japońskich stał dowódca 25. Armii, generał Tomoyuki Yamashita. Jego zapis w historii to mieszanka błyskotliwości i pecha, a on sam został zapamiętany jako Higeki no Shogun, czyli tragiczny generał. Yamashita został mianowany głównodowodzącym tejże armii z rozkazem bitwy, ogłoszonym 6 listopada 1941 roku w celu inwazji na Malaję i Singapur. Inwazja rozpoczęła się 8 grudnia atakiem na Singora, Patani i Kota Bharu. Malaje padły łupem Japończyków w ciągu 100 dni, a ostateczne zdobycie Singapuru, rzekomo niezdobytej brytyjskiej twierdzy w Azji Południowo-Wschodniej, 15 lutego 1942 roku przez Winstona Churchilla zostało uznane za największą porażkę wojsk brytyjskich w historii. Oto zaledwie 30 tysięcy żołnierzy Yamashity wzięło do niewoli 80 tysięcy Brytyjczyków, Hindusów i Australijczyków, a samemu Yamashicie przypisywano zmuszenie Brytyjczyków do bezwarunkowej kapitulacji. Za ten sukces nadano mu przydomek Tygrysa Malajów i najwyższe japońskie odznaczenie wojskowe. Sam generał był znany z honorowego traktowania pokonanych dowódców i oficerów. Niestety działania jego jednostek w Azji odznaczały się bardzo dużym okrucieństwem wobec ludności cywilnej. W każdym z krajów, gdzie walczono, dokonywano rzezi i rabunków na dużą, zorganizowaną skalę. Tak było i w Singapurze, gdzie w jednej tylko rzezi, w Suk Ching, zabito między 50 a 100 tysięcy Chińczyków.
I mimo że wydaje się prawdopodobne, iż generał nie wydawał takich rozkazów i być może nawet nie o wszystkim wiedział, to wina za to spada na pewno na niego. Swoją drogą nie każdy, kto był na znanej ze swojego rozrywkowego charakteru singapurskiej wyspie Sentosa, pewnie wie, że jedne z najbardziej krwawych rzezi miały miejsce właśnie tutaj. Mimo osiąganych sukcesów wojskowych, a może z ich powodu, generał popadł w niełaskę japońskiego rządu i został wysłany do Mandżurii. Wrócił z niej we wrześniu 1944 roku, po upadku Hideki Tojo i jego gabinetu, kiedy sytuacja wojenna stawała się coraz bardziej krytyczna dla Japonii. 10 października objął dowództwo 14. Armii Terytorialnej w celu obrony okupowanych Filipin. Siły amerykańskie wylądowały na filipińskiej wyspie Leyte 10 dni później, realizując obietnicę powrotu amerykańskiego generała MacArthur'a. 6 stycznia 1945 roku 6. Armia USA, licząca 200 tysięcy żołnierzy, wylądowała w zatoce Lingayen na wyspie Luzon, 180 km na północ od Manili. Yamashita dowodził początkowo około 260 tysiącami żołnierzy, ale nie kierował obroną Manili, przesuwając swoje jednostki w góry na północ wyspy Luzon. W Manili walczyła japońska marynarka wojenna i również tutaj działy się rzeczy straszne. Samo miasto jest drugim po Warszawie najbardziej zniszczonym w czasie wojny miastem na świecie. A podczas końcowego miesiąca walk Japończycy mordowali codziennie po 3-4 tysiące cywilów, aż do poddania miasta 3 marca 1945 roku, doprowadzając do masakry ponad 100 tysięcy osób. Sam generał walczył ze swoimi oddziałami w górach filipińskiej Kordyliery do dnia poddania się Japonii 2 września 1945 roku, po zrzuceniu bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki. Generał i jego oficerowie trafili przed sąd wojenny i byli sądzeni przed amerykański Trybunał Wojskowy w sali balowej rezydencji Wysokiego Komisarza USA w centrum Manili. Ponieważ nie było dowodów na jego rozkazy masakr ludności cywilnej, został oskarżony o niekontrolowanie swoich oddziałów przed popełnieniem okrucieństw wobec ludności Stanów Zjednoczonych, ich sojuszników i krajów zależnych, w szczególności Filipin. Swoją drogą to właśnie niemożliwość udowodnienia generałowi wydania rozkazów masakr ludności doprowadziła do stworzenia w prawie amerykańskim precedensu Yamashity, używanego m.in. przy sądzeniu serbskich dowódców wojskowych po wojnie między byłymi republikami Jugosławii. Generał Yamashita został powieszony jako zbrodniarz wojenny o 3:02 nad ranem 23 lutego 1946 roku i pochowany na japońskim cmentarzu w obozie jenieckim Los Baños na Filipinach. W krótkiej mowie przed powieszeniem powiedział, że przeprasza za śmierć tak wielu ofiar, ale nie żałuje tego, co zrobił, gdyż tak się robi wojnę.
I w tym miejscu kończą się fakty, a zaczynają spekulacje i półprawdy. I jeszcze przed procesem, podczas przesłuchań przez amerykański wywiad wojskowy, generał był wypytywany o skarby, jakie miały pochodzić z rabunków jego armii we wszystkich podbijanych krajach. Skradzione mienie obejmowało podobno wiele rodzajów kosztowności zrabowanych z banków, depozytów, obiektów komercyjnych, muzeów, domów prywatnych i budynków religijnych. Według różnych relacji łupy zostały początkowo zgromadzone w Singapurze, a następnie były przetransportowane na Filipiny. Japończycy mieli mieć nadzieję, że po zakończeniu wojny uda im się wysłać skarb z Filipin do Japonii. W miarę postępów wojny na Pacyfiku, okręty podwodne marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych i alianckie samoloty bojowe dokonywały coraz cięższych zatopień japońskiej żeglugi handlowej. Przykładem działania amerykańskie w okolicach filipińskiej wyspy Coron, gdzie zatopionych 7 okrętów transportowych spoczywa do dziś tuż pod powierzchnią wody. Polecam to miejsce wszystkim, którzy lubią ponurkować w ciepłej wodzie na niewielkich głębokościach. Ale zanim generał Yamashita został schwytany, podobno rozkazał ukryć swój zrabowany skarb gdzieś głęboko w jaskiniach, tunelach i podziemnych kompleksach na Filipinach. Generał zaprzeczał istnieniu takiego skarbu, nikt też nie znalazł dowodów na jego istnienie, mimo opowieści rzekomych świadków, którzy, jak to zwykle w takich sytuacjach, widzieli jakieś skrzynie, rozładunki i tym podobne zdarzenia. Podobno wielu z członków tej organizacji, którzy znali lokalizację łupów, zostało zabitych podczas wojny lub później sądzonych przez aliantów za zbrodnie wojenne i straconych lub uwięzionych. I to od nazwy tajnego stowarzyszenia skarb ten bywa czasami nazywany skarbem Złotej Lilii. Seagraves i kilka innych osób twierdziło, że amerykańscy agenci wywiadu wojskowego zlokalizowali znaczną część łupów i wykorzystali je do finansowania amerykańskich tajnych operacji wywiadowczych podczas zimnej wojny. Według Filipińczyka Arnolda Cruza, rzecznika Stowarzyszenia Poszukiwaczy Skarbów Filipin, tak, tak, jest takie, i emerytowanego oficera filipińskiej marynarki wojennej, który poświęcił większość swojego życia na poszukiwanie złota, łupy wojenne zostały rozmieszczone w ponad 170 miejscach w całym kraju. Plotki te zainspirowały wielu poszukiwaczy skarbów, ale większość ekspertów i filipińskich historyków twierdzi, że nie ma żadnych wiarygodnych dowodów stojących za tymi twierdzeniami. Na przykład Ricardo Trota-Jose, profesor historii z Uniwersytetu Filipińskiego, zakwestionował teorię, że skarby z kontynentalnej Azji Południowo-Wschodniej zostały przetransportowane na Filipiny. W 1943 roku Japończycy nie kontrolowali już mórz. Nie ma sensu przywozić tutaj czegoś tak cennego, skoro wiadomo, że i tak zostanie utracone na rzecz Amerykanów. Bardziej racjonalną rzeczą byłoby wysłanie go na Tajwan lub do Chin. Prawdziwy lub raczej nie, skarb Yamashity rozgrzał wyobraźnię milionów Filipińczyków i nie tylko. Od czasów powojennych trwały jego poszukiwania przez nie tylko zorganizowane ekspedycje, ale też zwykłych ludzi.
Szukano go nie tylko na Filipinach, ale też w Indonezji, Singapurze i innych miejscach. Ale to właśnie na Filipinach poszukiwania stały się masowym sportem narodowym. Zasadniczo większość z nich odbywała się nielegalnie, ponieważ poszukiwacze nie otrzymywali pozwolenia od rządu. A wśród poszukiwaczy zawsze istnieje obawa, że rząd im to odbierze. Bezkrytyczne kopanie w wyniku ciągłego szaleństwa Filipińczyków w poszukiwaniu skarbów kosztowało Filipiny ich przeszłość, ubolewa archeolog Jose Elisa Basales. Jest on adiunktem na Wydziale Antropologii, Socjologii i Historii Uniwersytetu San Carlos w Cebu. Poszukiwacze skarbów tego nie robią dokumentacji wykopalisk. Natychmiast usuwają, porzucają i zostawiają dziurę, głęboką dziurę. Wielu z nich nie ma wykształcenia. Wielu z nich to biedni rolnicy próbujący znaleźć sposób na wyjście z ubóstwa, mówi. I jak to zwykle bywa, odnotowano szereg przypadkowych zgonów i obrażeń poniesionych przez poszukiwaczy skarbów na Filipinach, na przykład w eksplozji wojennych niewybuchów. Teorie o skarbie to jeden z powodów, które przyczyniają się do tego całego szaleństwa związanego z poszukiwaniem skarbów. Drugim są oczywiście media, bo też i o skarbie Yamashity pisano wielokrotnie w gazetach, a nawet nakręcono filmy. I to nie tylko quasi-dokumentalne, jak na przykład przez History Channel, ale też i fabularne, gdzie wyobraźni scenarzysty nie ogranicza już żadna grawitacja. Na przykład w 2001 roku hitem kinowym był film, który połączył historię o skarbie i wszystkie nieprawdopodobne teorie na jego temat. Sprawił, że wszyscy na Filipinach uwierzyli, że skarb istniał naprawdę. Wspomniany Jose Basales mówi, pomyśleli, hej, może to prawda, więc to jest nasze wyjście. Wszyscy teraz myślą, że mogą wyjść na pole, farmę, skrawek ziemi lub cokolwiek, co wygląda na stare, jak cmentarz. Wiele cmentarzy zostało splądrowanych z powodu przekonania, że Japończycy zakopali swoje złoto w niektórych sekcjach starszych cmentarzy. Jest to więc naprawdę destrukcyjne, ale ostatecznie myślę, że to czysta chciwość. Ludzie mają obsesję na punkcie złota bardziej niż na punkcie wiedzy o naszej przeszłości, mówi Basales. Kopał więc i szczerze powiedziawszy kopie do dziś cały naród. W dekadach po II wojnie światowej była to popularna rozrywka, która kiedyś graniczyła z narodową obsesją w kraju, w którym japońscy żołnierze zostali oskarżeni o grabież i ukrywanie ogromnych ilości złota i innych kosztowności podczas okupacji Filipin. Kopał również Rogelio Rojas, ślusarz w mieście Baguio. Baguio to miasto 5 godzin jazdy na północ od Manili, niegdyś będące letnią stolicą Filipin. Klimat jest tu nieco bardziej znośny, a sosny i wzgórza mogą trochę przypominać widoki bardziej nam znane. W wolnym czasie Rojas był więc amatorskim poszukiwaczem skarbów. Twierdził, że jeszcze jako nastolatek spotkał Japończyka, który powiedział mu, że jego ojciec służył jako mężczyzna pod dowództwem Yamashity i kiedyś narysował mu mapę przedstawiającą zakopany skarb. Inny mężczyzna, którego spotkał, pracował jako tłumacz Yamashity i powiedział, że kiedyś został zabrany do tajnych tuneli w Baguio, gdzie widział skrzynię ze złotem i srebrem, a także złoty posąg Buddy. Gdzieś w 1970 roku Rojas natknął się na sieć tuneli w pobliżu szpitala w mieście Baguio.
Wewnątrz tych tuneli pan Rojas, jego brat Jose i inny poszukiwacz skarbów, Almumali, znaleźli ludzkie szczątki w japońskich mundurach, radia, karabiny, bagnety i inny sprzęt używany podczas wojny. Kopiąc głębiej, przebili się przez betonową ścianę i odkryli siedzącego za tą ścianą złotego Buddę. Był to posąg wysoki na niemal metr, odlany z litego złota i ważący ponad tonę. Miał zdejmowaną głowę, a w środku, według pana Rojasa, znajdowały się garście nieoszlifowanych diamentów. Wyciągnięcie posągu z tuneli wymagało pomocy 10 mężczyzn. W ukrytym pomieszczeniu, w którym znaleziono Buddę, znajdowały się również miecze samurajskie, broń i stosy skrzyń. Rojas powiedział, że w jednej skrzyni znajdowały się 24 sztabki złota. Podekscytowany szybko upublicznił swoje odkrycie, co było niestety bardzo kosztownym błędem, który prześladował go do końca życia. Około 2 nad ranem, 5 kwietnia 1971 roku, żołnierze wtargnęli do jego domu i zabrali posąg, diamenty, 17 sztabek złota i miecze. Okazało się, że ludzie chcący kupić wydobyte złoto donieśli o tym rodzinie dyktatora Ferdynanda Marcosa. Pan Rojas udał się do sądu i mediów, aby uzyskać posąg, a kiedy odmówił podpisania dokumentów zarzekających się jego roszczeń do znaleziska, został aresztowany, a później torturowany. Rojas twierdził, że został porażony prądem, wielokrotnie przypalany niedopałkami papierosów i pobity do nieprzytomności młotkiem. Jego brat i przyjaciel również. Rojas przebywał za kratkami aż do 1974 roku, a po wyjściu na wolność popadł w zapomnienie. Nie znaczy to jednak, że on sam zapomniał o odebranym skarbie. Dopiero w 1986 roku, po tym jak rewolucja odsunęła Marcosa od władzy i zmusiła go do ucieczki na Hawaje, Rojas ponownie zajął się swoją sprawą, wznawiając pościg za Złotym Buddą. W 1988 roku Rojas i założona przez niego korporacja o nazwie oczywiście Golden Buddha Corporation, czyli Korporacja Złotego Buddy, która posiadała teraz prawa własności do skradzionego skarbu, złożyli pozew przeciwko Ferdynandowi i żonie Imeldzie w hawajskim sądzie stanowym, domagając się odszkodowania za kradzież i związane z nią naruszenia praw człowieka. Rojas zmarł w przeddzień procesu, ale przed śmiercią złożył zeznania, które później zostały wykorzystane jako dowód. W 1996 roku Golden Buddha Corporation uzyskała najwyższy wówczas wyrok w historii w wysokości, uwaga, 22 miliardów dolarów, który wraz z odsetkami wzrósł do 40,5 miliarda dolarów. Sąd Najwyższy Hawajów orzekł, że istniały wystarczające dowody na poparcie ustalenia ławy przysięgłych, że Rojas znalazł skarb i że Marcos go zawłaszczył. Jednakże później, w wyniku apelacji, sąd uchylił orzeczenie o odszkodowaniu, uznając, że 22 miliardy dolarów odszkodowania za komorę pełną złota było zbytnio oparte na spekulacjach, ponieważ nie było dowodów na ilość lub jakość złota i nakazał nowe przesłuchania w sprawie wartości Złotego Buddy i 17 sztabek złota.
Po kilku kolejnych latach postępowania sądowego Golden Buddha Corporation uzyskała wyrok zapłaty przez Imeldę Marcos jako beneficjentki spadku po dyktatorze, kwoty ostatecznie obniżonej do 13 miliardów dolarów oraz 6 milionów odszkodowania za łamanie praw człowieka wobec Rojasa. Oczywiście Marcosowie nigdy nie zapłacili. Władze filipińskie zwróciły posąg Buddy z brązu rodzinie pana Rojasa, która twierdziła, że była to tylko replika oryginału, a prawdziwy złoty Budda nigdy się nie pojawił. Jego historia żyje jednak dalej. Według Manny Paisa, emerytowanego oficera amerykańskiej marynarki wojennej, który jest częścią zespołu badawczego złożonego z poszukiwaczy skarbów, geologów, ekspertów od drążenia tuneli i inżynierów górnictwa zamówionego przez History Channel na potrzeby serialu dokumentalnego o złocie generała Yamashity, zaginiony złoty Budda może równie dobrze znajdować się w luksusowym apartamencie w Nowym Jorku. Kiedy były prezydent Marcos przybył na Hawaje, został zatrzymany przez amerykańskie służby celne. Okazało się, że w jego bagażu znaleziono sztabki złota i inne skarby. Amerykańscy znajomi rodziny Marcosów mówili, że od Imeldy Marcos, wdowy po dyktatorze, słyszeli kilkakrotnie, że są w posiadaniu złotego Buddy. Ale to nie jedyny skarb w rzekomym posiadaniu rodziny Marcosów. Filipińskie akta sądowe pokazują, że posiadają oni wiele luksusowych domów ze ścianami pokrytymi dziełami słynnych artystów, w tym Cézanne'a, Maneta, Moneta, Picassa i Van Gogha. Znalazło się też miejsce dla ekstrawaganckiej biżuterii, w tym 70-karatowego jasnoniebieskiego diamentu o wartości 5 milionów dolarów. Większość szacunków mówi o wartości majątku rodziny w wysokości kilkunastu miliardów dolarów. Sama rodzina Marcosów przedstawia różne wersje pochodzenia swojego wielomiliardowego bogactwa. Imelda Marcos upierała się, jak na przykład cytowano w raporcie Associated Press z 1992 roku, że bogactwo jej rodziny pochodzi z pracy jej męża jako prawnika firm wydobywczych, jego handlem złotem i odnalezionego japońskiego złota, a nie z wyprowadzania funduszy państwowych lub kopania skarbów z II wojny światowej. Mój mąż był prawnikiem kopalni złota, a także handlarzem złotem i bardzo kochał złoto, powiedziała w filmie dokumentalnym BBC z 2009 roku. Kiedy zajął się polityką, miał już całkiem spory zapas metali szlachetnych. Temu samemu BBC w 1996 roku pani Marcos powiedziała, że kiedyś, przez przypadek, po tym jak kazała je zburzyć, dowiedziała się, że prawie wszystkie ściany domu jej męża były wykonane ze złotych kruszców, które zostały pokryte ołowiem. Innym razem powiedziała, że część złota jej rodziny pochodziła ze skarbu Yamashita, ale Marcos nigdy nie ujawnił jego istnienia organom podatkowym, ponieważ kwota była tak ogromna, że byłoby to żenujące.
Z kolei w październiku 2013 roku była pierwsza dama powiedziała niedowierzającej Winnie Monsod, byłej filipińskiej sekretarz do spraw planowania społeczno-gospodarczego, że Marcos ukrył 6-7 tysięcy ton złota w piwnicy swojego domu w San Juan City. Ale co innego mówił syn Imeldy, obecny prezydent Ferdynand Marcos Jr. Mówi się nie tylko na Filipinach, ale wszędzie indziej, że złoto Yamashity istnieje. Ale przez całe moje życie nie widziałem jeszcze takiego złota, powiedział w wywiadzie dla One News. Jeśli ktoś coś wie, proszę mi powiedzieć, potrzebuję tego złota. Jak widać, czasem kreatywność w tworzeniu historii jest równie ważna jak w wyprowadzaniu pieniędzy z państwowej kasy. Przy czym wypowiedzi pani Marcos o znalezieniu japońskiego złota pojawiają się częściej w kontekście nieudokumentowanego bogactwa jej rodziny, a wypowiedzi jej syna o nieposiadaniu jakiegokolwiek złota przez jego rodzinę częściej w kontekście walki państwa filipińskiego z klanem Marcosów o odzyskanie pieniędzy ukradzionych przez byłego dyktatora Filipin. Ale saga o złotym posągu Buddy wciąż trwa, nabierając z czasem nie tylko kolejnych zer w wycenie wartości, ale czasem również wartości politycznej. Wspomniany wcześniej Arnel Cruz, rzecznik Filipińskiego Stowarzyszenia Poszukiwaczy Skarbów, uważa, że w ponad 170 nieodkrytych miejscach zakopanych jest wystarczająco dużo sztabek złota, by spłacić długi kraju w wysokości 310 miliardów dolarów. Wierzy on w relacje żołnierzy i inżynierów wojskowych, którzy rzekomo wykopali ponad 60 tysięcy ton złota Yamashita dla Marcosa z co najmniej 30 miejsc. Dla porównania, według szacunków Służby Geologicznej Stanów Zjednoczonych w całej historii ludzkości odkryto około 187 tysięcy ton złota, czyli zaledwie 3 razy tyle. Pan Cruz twierdzi też, że deklaracje celne i imigracyjne Marcosa na Hawajach, ręcznie rysowane mapy pozostawione przez japońskiego księcia swojemu filipińskiemu służącemu, podejrzane działania japońskiej organizacji, kamienne znaczniki i odkopane struktury dowodzą, że coś tam jest. Wszystko, czego potrzeba, aby uzyskać skarby, to fundusze i odpowiedni sprzęt, a rząd powinien zapewnić wsparcie w tych obszarach, powiedział. A z kolei we wrześniu 2017 roku grupa o nazwie One Social Family Credit Cooperative zwabiła tysiące osób do przyłączenia się do niej, obiecując im udziały w złocie Marcosa. Ludzie, którzy zebrali się na kampusie Uniwersytetu Filipin w Los Baños, powiedzieli, że każdy z nich zapłacił 30 peso za broszurę o osiągnięciach Marcosa i 10 peso jako opłatę za udział w zgromadzeniu. Sam Marcos Jr. zaprzeczył powiązaniu swojej rodziny ze zgromadzeniem, nazywając je oszustwem, naiwnym i prostackim.
Za to w ostatniej kampanii prezydenckiej niektórzy zwolennicy jego kandydatury na prezydenta obiecywali, że złoto Yamashity zostanie rozdane wszystkim Filipińczykom, jeśli on wygra. Prezydent nie skomentował już tych obietnic. W 2018 roku zwolennicy Marcosa na stronie Marcos Cyber Warriors na Facebooku twierdzili, że bogactwo Marcosa seniora pochodziło od byłego klienta jego praktyki prawniczej, jak i ze skarbu Yamashita, który ma być obliczany już na niemal 194 tysiące ton złota. I tylko dla porównania, na koniec 2021 roku według międzynarodowej organizacji badawczej World Gold Council, która oparła swój raport na danych Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Stany Zjednoczone posiadały 8133 tony złota, a Filipiny całe 159 ton. Gdy w 2023 roku aresztowano naczelnika jednego z największych filipińskich więzień, oprócz licznych zarzutów kryminalnych postawiono mu też i te związane z wykorzystywaniem należących do zakładu karnego narzędzi i pracy więźniów do poszukiwania w różnych miejscach ukrytego złota. Sam też byłem adresatem różnych propozycji ze strony Filipińczyków oferujących mi niezwykle lukratywne inwestycje w poszukiwanie złota na należących do nich działkach. Oczekiwane kwoty inwestycji miały być relatywnie niewielkie, zwroty liczone w tysiącach procentów, a skarby zaledwie kilka machnięć łopatą od przekopanych przez nich miejsc. Nie przekonały mnie nawet wysyłane mi później przez nich zdjęcia wykopanych przez nich gigantycznych złotych samorodków. Po prostu za bardzo przypominały kawał betonu pomalowany złotą farbą. Spadkobiercy rodziny Roxas wciąż walczą w sądach, wierząc w odzyskanie, jeżeli nie ukradzionego rzekomego skarbu, to jakichkolwiek należności z tytułu uzyskanych wyroków. Na razie niestety bezskutecznie. Również państwo filipińskie próbuje odzyskać pieniądze zawłaszczone przez klan Marcosów za czasów dwóch dekad rządów Ferdynanda Marcosa seniora. Jednak obecnie, gdy prezydentem jest jego syn, idzie to jeszcze wolniej niż wcześniej. Choć należy przyznać, że dotąd odzyskano około 9 miliardów dolarów, a o kolejne 6 toczą się batalie sądowe. I to się wydaje być prawdziwym, jedynym i jednocześnie największym skarbem w tej całej historii. I tylko ciekawe, co na to wszystko powiedziałby generał Tomoyuki Yamashita.